Dzień dobry Państwu, dzisiaj obejrzycie sobie kolejny odcinek z Google Maps. Nie wiem szczerze mówiąc już który to. Wiem, że te odcinki wam się podobają i dzisiaj mamy podobno przygotowane same takie randomowe smaczki, typu goście, którzy się biją, panie, które stoją przy ulicy, albo różne rzeczy tego typu. Także oglądajcie koniecznie do końca, zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej Google Mapsów, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi, a my bez zbędnego przedłużania przechodzimy do pierwszej lokacji, która znajduje się w Stanach Zjednoczonych, w Glenville. Świnia, która lata i dzieci, które się modlą do świni, która lata. Wow, ktoś miał dość bujną wyobraźnię robiąc coś takiego na ogródku. Ciekawie, mam nadzieję, że też będzie tutaj. Jesteśmy teraz w Toronto w Kanadzie. Stawiamy sobie naszego ludziczka i mamy przejście dla pieszych, tory i dużo rzeczy dookoła. Dobra, muszę trochę przebadać teren, żeby zobaczyć, o co tu chodzi, bo jest naprawdę dużo rzeczy, które się dzieją. O, mamy to! I to chyba chodzi o to, że jest se pan i pani i sobie ćwiczą na środku torów. Tu stoi auto, tu jedzie drugie auto. I co dalej? Poczekajcie, przesuńmy się troszkę. Patrzcie, oni dalej, oni dalej stoją. A, teraz nam zmieniło rok chyba. Teraz znowu nam zmieniło rok. Ale tu jest dym, bo tu jest strasznie dużo lat. W ogóle czemu ten pan ma czapkę Mikołaja, skoro tu jest lato? Nie mam pojęcia. Dziwna sytuacja na środku zatłoczonego skrzyżowania. A myślałem, że ktoś tam leży, a tu leży po prostu parasolka, jakieś rzeczy. Być może przechodzili przez to przejście, które idzie na skos i akurat nadszedł ich czas na trening, bo wiecie, niektórzy robią o równych godzinach trening i mimo, że byli na środku skrzyżowania, to musieli go zrobić. Nie mam pojęcia. Wiem, że bezpieczne to nie było. Za to przekonajmy się, czy w naszej kolejnej lokacji jest bezpiecznie. Stawiamy tu ludzika, bo ten punkt jest właśnie zaznaczony. No dobra, jest woda. O, jest pan, który trzyma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć butów. Co tu się zadziało? I ma raz, dwa, trzy, cztery ręce. I jedną nogę w jedną stronę, drugą nogę w drugą stronę. Okej, jakiś ewidentny błąd tutaj wystąpił. Ale najlepsze jest to, że cień faktycznie tak pada, jakby to była dwójka ludzi tak dziwnie. Co jest? Cholera wie, o co tu chodzi. Pan jest zadowolony, bo zakupy w obuwie się udały. Przenosimy się teraz do Francji, Paryża, stolicy zaręczyn i bagietek. Dobra, mamy jakiś park w dość specyficznym kształcie. Ej, w ogóle jakie dziwne są tutaj drogi tego ludzika. Zobaczcie, takie są kształty śmieszne. No dobra, ale to my nie o kształtach, tylko my tutaj sobie przeglądamy. O! I to chyba chodzi o tą parkę. Państwo widzieli, że idzie Google i zrobili piękną pozę, niczym z jakiejś okładki. Ej, fajne. I to chodzi o nich? Chyba chodzi o nich. No bo raczej nie o nich, oni sobie po prostu idą. I też nie o te krzaki, i też nie o tą statuę. Za to być może w kolejnym miejscu będzie chodzić o statuę, chociaż wątpię, bo jesteśmy na środku pola, we Włoszech, w Trinitapoli, nawet nie wiem, co to za miasto, albo co to za wieś. Stawiajmy sobie ludzika. Zauważyłem tylko kątem oka, że na Google Mapsie było Auto Tel Suleto, czy coś takiego. Tak, i tu chodzi o auto. Ej, czyli statua w sumie. Zgadłem. Totalnie niespodziewanie. Jak to auto tam się dostało, ja się pytam. Jak oni je tam włożyli? I se stoi. Ten budynek w ogóle jest opuszczony i to auto też chyba jest opuszczone, ale ktoś musiał się naprawdę postarać, żeby go tam włożyć. Jakby dźwigiem to zrobili albo czymś, bo to auto jest w całości, nie? Śmieszne. Fajna atrakcja. Urbex tego miejsca byłby super. Jeszcze jakby się udało dostać do tego auta, to w ogóle koks. sto tysięcy lajków i robię urbex tego miejsca na moim głównym kanale. No, także zostawcie lajka, a ja teraz przenoszę się Jeszcze nie wiem gdzie, zaraz wam powiem gdzie. Uwaga, uwaga. Jesteśmy w Meksyku, na środku jakiejś autostrady. Zobaczmy, czy tu ktoś nie da rady. Nic się tu nie dzieje. Jest jeszcze ciężarówka. Na szczęście możemy zobaczyć sobie więcej dat. O, i tu jest pusto, tu jest pusto, za to tu coś jest. O nie, ciężarówka pełna świnek. Widzowie, miejmy nadzieję, że te świnki jadą na jakąś fajną hodowlę, że będą jadły sobie dobre rzeczy, a nie, że one jadą na krz. Chociaż dzięki temu mamy co jeść. Witam w Niemczech, w mieście, w którym każde słowo brzmi jak groźba. Nawet kocham cię, bo kocham cię to ich liebe dich. To jedno z niewielu słów niemieckich, które znam. Dobra, jesteśmy na jakimś rozstaju dróg. I, i tu chyba za wiele nie muszę mówić, już wiemy, o co chodzi. Mamy masę znaków parking. Szczerze mówiąc, wygląda mi to na sfotoshopowane, chociaż to jest niemożliwe, żeby to było sfotoshopowane. Bo zobaczcie, bo my sobie jedziemy i to widać z różnych perspektyw. Okej, to to nie jest sfotoshopowane. I tam jakiś pan stoi, czy on tańczy? Czy mi się wydawało? A nie, on tu idzie po prostu. No słuchaj, no może mieszkańcy narzekali na brak parkingów, nie? No to im zrobili parking w pewnym sensie. No ta. Hiszpania, prowincja Girona. Czy tu się znajdzie czyjaś żona? O! <laughs> Jak ja dzisiaj zgaduję w ogóle, co jest? Jest se pani. Na pewno jest zablurowana i wy nie widzicie do końca pani. Aczkolwiek pani sobie po prostu stoi. O, a tu samochód się aż powielił z wrażenia, jak zobaczył panią. Czy ona spogląda ukradkiem tutaj? Nie, nie spogląda tu ukradkiem. Może po prostu stoi. Wiecie, tak sobie zatrzymała się na chwilę, odpocząć i zaraz będzie szła dalej. Sprawdźmy tylko z ciekawości, czy ona jedyna tu stała. Czy ktoś tu kiedykolwiek jeszcze stał? Okej. Te panie też na pewno przypadkiem tu stały. Ten samochód też na pewno przypadkiem tu stał. I... O, i tu kiedyś stały barierki w dwa tysiące dziewiątym. I tak powinno pozostać do dzisiaj. A niestety tak nie jest. Barierki zostały zlikwidowane, parking został stworzony. My szybko przenośmy się do kolejnej lokacji, bo na takie panie to nie ma co czasu tracić. Serio, nie polecam czasu tracić na takie panie. No dobra, widzowie, tymczasem jesteśmy w Euless, Texas. Pyk, stawiamy ludziczka i mamy auto z jakimiś super silnikami i to chyba będzie chodzić o to. Rozejrzyjmy się, ale raczej tak. No ja bym wolał ewidentnie ten samochód od tamtego, no ale ktoś tutaj miał wyobraźnię i to taką dość sporą. I to mamy tak, dwa tysiące dwudziesty drugi. Czy ten samochód stał? Patrzcie, on już w osiemnastym tu stał, co jest? Ktoś naprawdę tym jeździ na co dzień i to serio wygląda, jakby tu coś było zrobione. Zobaczcie, są jakieś rury i tak dalej. Czy w dwa tysiące piętnastym miał to auto? Nie miał, ale też miał jakiegoś tutaj ciekawego ulepca. czternasty? Nie, tutaj miał inne autka. Widać, że ten jeepek się długo tutaj trzymał. Zobaczcie, od dwunastego do piętnastego on jest, w osiemnastym już go nie ma, już jest upgrade, ale za to jest ten nowy samochód piękny, który do dwa tysiące dwudziestego drugiego tu jeszcze stał. Wszystkie auta się zmieniły, stoi jakaś nowsza tutaj, być może Acura to jest, ale no jakieś nowsze auto, a to dalej stoi. Wow, ktoś tu serio jeździ cztery lata. Podziwiam. I tam jest niebieskie wnętrze jeszcze. Porządny furgon. Ze Stanów do Wielkiej Brytanii. Jesteśmy w Doncaster i mamy tutaj jakąś zwykłą ulicę. I typowe angielskie osiedla, klasycznie. Troszkę cegły, troszkę brudno, ulica zaniedbana, nic nowego. Tak zwykle wygląda właśnie w Anglii, niestety. I co? I nic tu nie widzimy. Na szczęście możemy zmienić sobie daty.
O, ja już widzę kątem oka, lewego oka, z lewej górnej strony. Wiszą se buty. Na sto procent jakaś grupka znajomych zrobiła na innym koledze jakiegoś pranka i <laughs> przewiesili mu tu buty. Biedny. Czy je odzyskał? Właśnie nie spojrzeliśmy, czy w dwa tysiące dwunastym one tu były. Chyba je odzyskał, ale w ogóle linie się chyba zmieniły. Chociaż nie, linie się zmieniły, pod innym kątem jechał Google Maps. A w dwa tysiące siedemnastym też tu były? W siedemnastym tu były, to poczekajcie, ktoś zrobił prędzej tego pranka. Bo w siedemnastym one sobie wiszą. W kwietniu, w dwa tysiące szesnastym wisi pięć par butów. W dwunastym nie wisi żadna, ale za to wygląda, jakby tu już kiedyś wisiały, bo są jakieś ala sznurówki. <laughs> Ciekawe. No w szesnastym to było ewidentnie największe zaludnienie butów. I koszyk sklepowy też ktoś zaparkował sobie pod domem. Śmieszki, heheszki tutaj mieszkały ewidentnie. Zobaczmy, czy w kolejnej lokacji też były śmieszki, heheszki. O! Stany Zjednoczone, gdzie to jest? Ale wodne miasto. A, to się nawet <laughs> nazywa Ocean City. Okej, jesteśmy w Ocean City w Stanach. Serio w wodnym mieście. No dobrze. Stawiamy sobie ludzika. To z kolei typowa amerykańska ulica, typowo amerykańskie domy. Butów żadnych nie ma powieszonych, nie ma żadnych butów powieszonych. Zobaczmy więcej dat. O, mamy to. Jest jakiś samochodzik. Trzykołowy chyba? Czy my go będziemy wyprzedzać, czy będziemy jechać z nim łeb w łeb? Ja chcę zobaczyć ten samochodzik. On jest tam z tyłu aż. O, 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 o! Trzykołowiec. Ale zobaczcie, że to w ogóle jest legalne, że to może jeździć po drogach. To ma rejestrację? Ma normalnie <laughs> rejestrację. Co jest? W sensie to jest pewnie jakiś taki powiększony skuter, ale zabawnie to wygląda. A tu w ogóle jest gang skuterków. Fajne autko. Pojeździłbym takim. No i na miłe zakończenie filmu, ostatnie miejsce. Jesteśmy w Wolverhampton w Wielkiej Brytanii i stawiamy ludzika. O, i od razu mamy pana, który widać, że miał niezłą essę i chciał tutaj coś zatańczyć. Wy za to zatańczcie na dole przy przycisku subskrybuj, zmieńcie go na szary, zostawcie lajka. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu coś miłego. Widzimy się już niebawem, za dwa dni dokładnie. Trzymajcie się, papa. Cześć.